Dzień dobry, dzień dobry. Chyba jestem. Coś mi tu jeszcze powyskakiwało. Jakieś przypnij, dodaj, więc przypięłem, dodałem czat. Witam serdecznie. Dzień dobry, jesteśmy. Była mała przerwa. Mam nadzieję, że dzięki temu również utrwaliliście wszystko to, co robiliśmy w poprzednich naszych spotkaniach. A dzisiaj będziemy kontynuować. Kolejny fragment książki jest cytat, który mm, świetnie dopasowany do tego fragmentu książki również jest, a ja jestem również gotowy na to, aby poprowadzić Was przez medytację. Więc chwileczkę musimy sobie dać czasu, aby te osoby, które mają możliwość, internet nie szaleje z powodu pogody, mogły się pojawić i popracować nad swoim poczuciem własnej wartości. Dzień dobry wszystkim. Anna, dzień dobry. Cześć, witaj. A ja oczywiście dzisiaj nie widzę, ile jest osób, więc tak prawdopodobnie miało być, abym nie widział, ile jest osób, więc damy sobie troszeczkę czasu na to, aby się rozkręciło wszystko. Kawka gotowa. Mam nadzieję, że u Was też jest jakiś pyszny napój, kawa, herbata lub woda. Ja już wodę swoją poranną wypiłem, teraz czas na kawę. Czas na kawę i czas na nasze poranne spotkanie. Więc dajcie znać, co u Was, jak mijają wakacje, co dobrego się dzieje w Waszej przestrzeni. A za chwilę ja również rozpocznę nasza, naszą pracę nad odbudowywaniem poczucia własnej wartości. Na podstawie książki, którą przygotowałem, opracowałem. O, tutaj światełko odbija. Silne, zdrowe i stabilne poczucie własnej wartości, autoterapia. Już na wstępie, tak czekając na inne osoby, zachęcam do kupna, pomimo że tutaj to publikujemy, robimy, pracujemy nad nią. Warto jest mieć również podręcznik, w którym jest to opisane i z którego można korzystać, cofać się, wracać, ponieważ powoli dobijamy do brzegu i to, co mogliśmy zrobić, zrobiliśmy. Oczywiście powtórkę. Powtórki nie omieszkam robić, bo jest to ważne. Kolejne osoby mogą również chcieć pracować nad tym, aby odbudować swoje poczucie własnej wartości. Ok.
A więc pomalutku, pomalutku zaczynajmy. Po takiej przerwie mm, i wakacje możliwe, że trochę osób zapomniało, że jest dzisiejszy live, więc chwileczkę jeszcze, patrząc na zegarek, możemy dać sobie czasu, ale jednocześnie warto już moim zdaniem cytat uruchomić. Nie liczy się, ile razy upadłeś. Liczy się, ile razy wstałeś i próbowałeś ponownie. Moim zdaniem bardzo, bardzo fajny cytat. Nie ma znaczenia, ile razy upadliśmy, ponieważ wszyscy upadamy w różnych sferach naszego życia, choćby w takiej jak odzyskiwanie poczucia własnej wartości lub w jakiejkolwiek innej. Liczy się, ile razy wstałeś, czyli ile razy stwierdzasz, że ok, w takim razie był upadek, idę z tym ponownie. Wstaję i kontynuuję, lub wstaję, powracam i działam dalej, aby moje poczucie własnej wartości w końcu było zdrowe, stabilne. Czyli próbujesz ponownie i tak należy próbować ponownie, próbować ponownie i próbować. A jak już się uzna, że poczucie mojej własnej wartości jest rewelacyjne, warto spróbować ponownie. Bo końca nie widać i można kroczyć, kroczyć, udoskonalać się, pracować nad sobą. Oczywiście poczucie własnej wartości może już być odbudowane, ale warto również w innych aspektach swojego życia wtedy popracować nad nimi, tak, odbudowywać inne przestrzenie swojego życia. A do tego już zachęcam teraz, żeby korzystać. Można korzystać poprzez warsztaty terapeutyczne, które przygotowujemy. Linki na pewno znajdziecie do strony warsztaty kropka terapia i relaks kropka com. Można korzystać z programów terapeutycznych. Tam właśnie w nim, w jednym z tych programów jest całe nagranie do hipnozy. Warto skorzystać. Link również w opisie, a nazywa się programy kropka terapia i relaks kropka com, więc bardzo, bardzo łatwo znaleźć. I to pomaga powracać, powracać i powracać. Dzień dobry wszystkim, Mateo. Dzień dobry, Mateo. Witaj, cześć. Więc kontynuując nasze spotkanie, weź swój pyszny napój, usiądź wygodnie, znajdź dla siebie najwygodniejszą pozycję.
Połóż ręce wygodnie, przygotuj się do porannej medytacji połączonej z treningiem uważności i afirmacjami. Weź przyjemny, głęboki wdech nosem, spokojny, łagodny, łagodny wydech. I pamiętaj, że jeżeli dzisiejsza medytacja, dzisiejsze nasze spotkanie, to co robimy, będzie Ci się podobało, po prostu proszę, aby udało Ci się to gdzieś udostępnić. Więc usiądź sobie wygodnie. Hmm. Weź przyjemny, głęboki wdech. U mnie ktoś chyba o budziku zapomniał. Więc chwileczkę dajmy sobie na to czasu, aby udało się wyłączyć ten budzik. Ok. A może nawet u Was nie było go słychać, ale ja słyszałem i troszeczkę wybiło z rytmu, więc już wracam. Głęboki wdech i spokojny, łagodny wydech. I ponownie. Głęboki wdech nosem i spokojny, łagodny wydech ustami. I jeszcze raz. Głęboki wdech nosem i spokojny, łagodny wydech ustami. I jeszcze raz weź przyjemny, głęboki wdech nosem, licząc do czterech. Zatrzymaj powietrze na chwilę, licząc do siedmiu. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i łagodny, spokojny wydech, licząc do ośmiu. A na końcu jeszcze możesz zrobić taki wyrzut powietrza, tak żeby wszystko weszło. I powtórz to jeszcze trzy razy. Głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze. I spokojny, łagodny wydech. I jeszcze raz głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze, możesz nawet dobrać powietrze. Spokojny, łagodny wydech.
I jeszcze dwa razy. Głęboki wdech nosem. Wciągnij tak dużo powietrza, jak tylko możesz, żeby twoje płuca się rozszerzyły bardzo, bardzo mocno. Zatrzymaj powietrze na chwilę. Możesz nawet troszeczkę dobrać powietrze. Trzymaj powietrze jeszcze chwilę. I powolny, spokojny, łagodny wydech. Koncentruj się na oddechu. Pilnuj tego procesu. I na końcu wyrzut resztek brudnego powietrza. I jeszcze raz głęboki wdech nosem. Jeszcze głębiej. Zatrzymaj powietrze na chwilę. I spokojny, łagodny wydech. Powolny, łagodny wydech. Doskonale. Teraz pozwól, aby twój organizm oddychał za ciebie we właściwym dla siebie tempie. Oddycha właściwie, równo, stabilnie. Skoncentruj swoją uwagę na oddechu. Obserwuj, jak powietrze wchodzi do twoich płuc, na chwilę w nich pozostaje i opuszcza. A ty puść całkowicie kontrolę. Tylko obserwuj swój oddech. Skup się na oddechu. Zauważ, jak powietrze wchodzi i opuszcza twoje ciało. A wszystko to, co cię otacza, delikatnie możesz zaobserwować i powrócić do koncentracji na oddechu, jeżeli cokolwiek się pojawia. Jeżeli pojawią się jakieś myśli, doznania, zwróć na nie delikatnie uwagę i wróć do obserwacji oddechu. Obserwuj, jak powietrze wchodzi do twoich płuc i opuszcza twoje ciało. Po prostu obserwuj. Uważnie obserwuj swój oddech. Teraz zwróć uwagę na to, jak się zachowuje twoje ciało w tym momencie.
Czy jest lekko rozluźnione, odprężone, czy napięte. Po prostu tylko zwróć na to uwagę. Teraz przypomnij sobie wszystkie swoje afirmacje. Obejmij je wszystkie swoim umysłem. Zwróć na nie uwagę. Przypomnij sobie. I przejdź do afirmacji. Zdrowie, stabilność, równowaga, ugruntowane poczucie własnej wartości, harmonia, regeneracja, zdrowy i silny układ odpornościowy. Zdrowieję, zdrowieję. Cały mój organizm, umysł i dusza zdrowieją, regenerują się. Miłość, radość, spełnienie, sukces. Gdy upadnę, wstaję. Próbuję ponownie. Odzyskuję swój wewnętrzny spokój, radość, harmonię, szczęście, spełnienie. Żyję w pełni miłości, wdzięczności, akceptacji, zrozumieniu. Wybaczam, odpuszczam, doświadczam. Pobądź chwilę w tych słowach. Zwróć na to, jakie obrazy budują te słowa. Obserwuj je chwilę. Zdrowie, spokój, harmonia, szczęście, równowaga między ciałem, umysłem i duszą. Przyjemność, spokój, właściwy stan zdrowia. I teraz przejdź do dnia wczorajszego. Zwróć uwagę na wszystkie swoje osiągnięcia, które odbyły się wczoraj. Poobserwuj je przez chwilę. Zwróć uwagę na to wszystko, co wczoraj zostało osiągnięte.
Zaobserwuj, jak wiele wczoraj zostało przez Ciebie osiągnięte, zrobione. A teraz przejdź do tego, jakie masz plany na dzień dzisiejszy. Obejmij to wszystko umysłem, zwróć na to uwagę. Zaobserwuj wszystkie swoje cele na dzień dzisiejszy. Pobądź chwilę w tym stanie i przejdź do radości. Do radości z małych rzeczy i do wdzięczności. Poczuj radość i wdzięczność za to, co posiadasz. Poczuj radość i wdzięczność za to, gdzie jesteś. Poczuj radość i wdzięczność za zmiany, które możesz zrobić. Poczuj radość i wdzięczność za siłę po upadku, gdy wstajesz. Poczuj radość i wdzięczność za to, że możesz spróbować ponownie. Poczuj radość i wdzięczność za wodę, którą masz. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za powietrze, którym oddychasz. Pozwól, niech powietrze wypełni cały twój organizm. Poczuj radość i wdzięczność za to, że jesteś, że jesteśmy. Pobądź chwilę z sobą we wdzięczności. Możesz wziąć swój przyjemny, ulubiony kubeczek z napojem. Poczuj również radość i wdzięczność za to, że go masz. Hmm. Teraz już czas na to, aby trochę oddać się przyjemnościom. Nie tylko poobserwować, ale już popłynąć trochę głębiej, we wdzięczność, w radość za to, co masz, gdzie jesteś, co ci życie chce pokazać, aby można było się rozwinąć, wzrosnąć. Hmm, super. Więc tak jak wspomniałem, powiedziałem w trakcie, proszę o udostępnienia, lajki, aby do większej ilości osób udało się docierać, zarówno na YouTube, jak i na Facebook. Te algorytmy podobnie działają. Im więcej komentarzy, im więcej udostępnień z różnych adresów, tym więcej osób będzie mogło z tego korzystać. Przechodzimy do fragmentu książki. Powoli dobiegamy do końca. Postrzegaj siebie w bardzo dobrym świetle. Gdy będziesz w transie hipnotycznym, zostaniesz poddany sugestiom budującym twoją pewność siebie.
Tutaj małe wyjaśnienie. Tak, gdy jesteśmy w transie hipnotycznym, zrelaksowany nasz jest, nasze ciało jest zrelaksowane, umysł odprężony, bardzo silnie dostają się sugestie bezpośrednio do naszej podświadomości. Wyobraź sobie, jak rozmawiasz ze współpracownikami, przełożonymi lub podwładnymi. Jesteś człowiekiem pewnym siebie, bardzo, bardzo pewnym siebie. Jesteś osobą pewną swoich możliwości, bardzo pewną, pewną swojej poprawności, swoich talentów, swojego uroku. Łatwo ci się rozmawiać z innymi, słowa płyną swobodnie. Ludzie są zainteresowani tym, co masz do powiedzenia. Dostrzegają cię, poważają i postrzegają jako wspaniałego człowieka. To będzie właśnie w tym całym nagraniu do hipnozy. W książce niestety nie da się nagrania wprowadzić. Myślę, że za jakiś czas, a może już nawet w tych wszystkich audiobookach jest to już możliwe, ale jest to dostępne w programie terapeutycznym. Należy również wzmocnić samoakceptację i wiarę w siebie. Ale żeby się nie spieszyć, to zrobimy już jutro. Na dzisiaj postrzegaj siebie w bardzo dobrym świetle. To jest ten etap. Należy się zrelaksować, odprężyć i zacząć postrzegać siebie w bardzo dobrym świetle. Całość też taka do czytania, aby, bo również można się zrelaksować, odprężyć i przeczytać ten fragment, tak? Też działa z pewnością po tym, jak się zrelaksujemy. Jest również w książce. Więc tutaj myślę, że nie ma co za dużo komentować. Po prostu trzeba pracować nad tym, aby postrzegać siebie w bardzo dobrym świetle. Jednocześnie ważne jest również to, aby nie odrzucać tego, co się z nami dzieje. Tak? Takie postrzeganie siebie w bardzo dobrym świetle w momencie, gdy robimy coś złego, no, nie będzie pomocne. Tak? Trzeba na to zwrócić uwagę, ale to już inna przestrzeń, inny wymiar, inny rodzaj pracy nad sobą. Najczęściej te osoby, które postrzegają siebie w bardzo dobrym świetle, w momencie, gdy czynią zło, raczej nie chcą pracować nad zdrowym poczuciem własnej wartości. A my tutaj nad takim właśnie pracujemy. Więc czas na małą pogawędkę. Dajcie znać, jak Wam minął ten czas, gdy nie było naszych spotkań. Czy się już do nich przyzwyczailiście i czy się zdążyliście od nich na chwilę odzwyczaić. Teraz przez jakiś czas będziemy systematycznie je kontynuować. Myślę, że aż do uda się nam ten etap dokończyć, przeprowadzić do końca <clears throat> i wtedy zrobimy kroczek dalej. Oczywiście ponowimy, ale myślę, że już ponowię cały ten proces, cały ten program na stronie Fundacji Health Without Limits. Więc również na tą stronę już teraz serdecznie zapraszam. Tam wiele jest ciekawych informacji, materiały, które mogą pomagać odbudowywać swoje zdrowie psychiczne, fizyczne, czyli Health Without Limits, zdrowie po prostu bez granic. Nasz umysł wpływa na nasze ciało, nasze ciało wpływa na nasz umysł. I to wszystko również robimy podczas pikników mocy, które organizujemy w ramach Fundacji Health Without Limits. Oczywiście, jak każda fundacja, żeby mogła się rozwijać, potrzebuje wsparcia i do tego rodzaju wsparcia fundacji bardzo, bardzo serdecznie zapraszam poprzez wolontariat, poprzez datki. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie fundacja kropka terapia i relaks kropka com. Tak? Więc nie ma problemów z tym, jak się pisze. Po prostu fundacja kropka terapia i relaks kropka com. Dzięki temu myślę, że bardzo łatwo wszystkie nasze strony odnaleźć i gdzieś pomiędzy nimi się poruszać, pomiędzy tym, co ja robię i wspólnie robimy. Ok. Ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. To, co zaplanowałem na dzisiaj, mamy przygotowane. Rozpoczyna się wspaniały kolejny dzień. Piknik mocy był mocny. Już niedługo następny. Dokładnie tak. Piknik mocy był mocny. Mega fajny piknik odbył się. Czas na kolejne. Już wkrótce następne. I tak jak Ania pisze, wszystkie informacje będą dostępne na stronie, więc zapraszamy serdecznie na naszą stronę. Dziękuję za dzisiaj. Nie wiem, ile nas jest dziś. Czy pogoda i sztorm uniemożliwiają spotkania, czy po prostu udało się zapomnieć na chwilę, ale już jesteśmy, przypominamy. Mam nadzieję, że kilka powiadomień wyskoczy. Będzie można zapoznać się z tym materiałem całym troszkę później, a jutro kolejny etap.
Kolejne spotkanie już jutro o godzinie siódmej czasu angielskiego, czyli o godzinie ósmej czasu środkowoeuropejskiego. A ja życzę Wam wspaniałego, cudownego, niesamowitego dnia. Dużo pozytywnej energii, dużo zdrowia, dużo radości w umyśle, w sercu, radości, miłości. I do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się. Cześć. Miłego dnia wszystkim i dużo słońca i miłości. Anna. Spokojnego dnia wszystkim. Mateo. Spokojnego dnia również dla Ciebie. Dziękuję i do zobaczenia.